Proszę bardzo.
Dziękujemy.
Miau, miau.
Panią gdzieś na ławkę.
Tak wyglądał melex, którym jechaliśmy. I pozamiatane. Dosłownie i w przenośni. Po prostu wyjazd się skończył. Ale zanim pokażę wam jazdę meleksem, bardzo fajną, to jeszcze pokażę wam różne rzeczy, na przykład panoramę morską nocą w całej okazałości. Nocą wygląda zupełnie inaczej, też bardzo ładnie. Możecie sobie popatrzeć. Tak na pożegnanie, popatrzcie na piękno ośrodka. Pamiętacie, że ten domek to domek Lary Plusz?
Tam jest drabina, jak Kula chciałaby wejść.
O, domek Lary Plusz, domek Lary Plusz. Od prawie 20 lat marzę o tym, żeby wejść pewnego dnia na tę drabinę. O.
Jak koty i psy.
Dlaczego tak brzydko mówisz? Mówi się kotki i pieski.
Proszę ci.
Nie mówi się koty i psy, tylko kotki i pieski. Na zwierzątka.
Panorama nocą. Mogę wam jeszcze przypomnieć piękno panoramy. Za dnia niech nie będzie tak smutno.
Jakie to jest piękne. Samo patrzenie to raj dla oka. O, zobaczcie, te rzeźby jeszcze raz wam pokażę. Zobaczcie, tu jest chłopiec, który trzyma koteczki. Aż się chce je pogłaskać. A tu jest dziewczynka, która trzyma pieseczki w koszyczku. Dopiero teraz to zauważyłam. Zobaczcie. Tu jest jeszcze jeden pieseczek. A chłopiec też ma koteczka? Nie, nie ma. Ale w każdym razie piękne to jest, piękne.
Czego wam jeszcze nie pokazywałam w całej okazałości, to jest taka kwiecista fontanna. Kiedyś była w niej woda, a teraz rosną w niej kwiatki. Mi osobiście kwiatki się bardziej podobają. Na poprzednich filmikach widzieliście fragmenty. Tutaj pokazuję fontannę kwiatków bez pośpiechu. Prześliczne. Raj dla oka. Panorama morska śpiewa o sobie raj na ziemi. Niech im będzie. Ja nazywam panoramę morską Rivendell.
To jest bardzo ładne. Ja nie mam takich ładnych kafli w domu. Zresztą na innych filmikach możecie zobaczyć, jak wygląda moja łazienka. Tu mi się podoba. Jest prysznic. Jest również z myślą o niepełnosprawnych. A kiedy, znaczy, jak zajmowaliśmy raz inny domek, to tutaj stał taki ładny kwiatek sztuczny, ale który wyglądał jak prawdziwy. No w tym niestety nie ma. No podłoga jest taka zwyczajna.
I zwracam honor, bo dowiedziałam się, że łazienka jest duża, bo tak jest wygodniej dla osób na wózkach. Nie wiedziałam o tym, przepraszam niepełnosprawnych. Zwracam honor panoramie morskiej, dlatego łazienka jest duża, czyli słusznie.
Te kafle mi się podobają.
Kafle bardzo ładne. Kibelek. Porządny.
No szafki tu są. O, tu takie. Bardzo no, ładne są te zasłony. Firana mi się podoba sama w sobie. Widok z okna na roślinność. Jak Bóg da, to może będzie mnie stać, żeby kiedyś tu przyjechać zimą i zobaczę, jak tu jest zimą. Na razie to niemożliwe, ale w przyszłości kto wie. A zresztą, kto to ogląda i był w panoramie morskiej zimą, niech mi powie, jak to zimą wygląda. O, tu jest wielkie lustro takie. Telewizja. Duży jest ten telewizor. Taki fajny na ścianie.
Super jest nawet leżeć i wypoczywać, zwłaszcza z lileplutami. I tutaj macie pusty już domek przygotowany do odjazdu. Tak wyglądał na powitanie, tak wygląda na pożegnanie. I tu już czekamy na zamówiony melex. Melex zaraz podjedzie i zobaczycie bardzo krótką, ale bardzo fajną jazdę.
Na razie jest tylko śmietnik, ale jesteśmy daleko.
Ale ławka nie ma ławki tu, nie?
Nie, ławki tu nie ma.
Nie, ławka była tam koło.
No właśnie.
To tam na dół przy bramie pani nas wysadzi? Czy jakoś?
Przy budce.
Przy budce.
Tak. Tylko do budki mogę.
Tak? Myślałam, że do bramy można. O, dzisiaj ruch jak w Nowym Jorku.
Tak.
Wesołe miasteczko.
Coś spada.
Nie słyszę.
Kurteczka.
Kurtka spada.
<laughs> Nie zdążyłam złapać. No, ostatni.
Super, dziękujemy.
Proszę bardzo.
Dziękujemy.
Miau, miau.
Ania, idziesz na ławkę.
Tak, Ania, poczekaj, a będziemy sobie nosić.
No ale musisz wyjść stąd.
A tak wyglądał melex, którym jechaliśmy.
Co jeszcze?
Jedno kółeczko mamy. Powoli. Uuu.
Lara Plusz nie lubi tej karuzeli. I tu już macie naszą piękną Bydgoszcz nocą. Dziękuję każdemu, kto obejrzał całą playlistę, kto wytrzymał ze mną, obejrzał te wszystkie odcinki od początku do końca. Kto nie obejrzał, na końcu link do całej playlisty i prosiłabym o subskrypcję. Zauważyłam, że już Jarosławca macie przesyt. Zrobię filmiki na inne tematy, o różnych miejscach, o zwierzątkach i nie tylko. Dziękuję Wam bardzo. I cóż, no, do następnego spotkania na YouTube.